Mamy fuck up. Zapomniałem o kulkach i zaczęły przerastać. Ciężko będzie już z tego zrobić pizzę, ale szkoda je wyrzucać. Coś trzeba z nimi zrobić. I wiem, co zrobimy. Zrobię z tego chleb. Chleb z ciasta na pizzę neapolitańską. Te kulki są w takich śmiesznych pojemnikach, bo nabyłem je w jaku mamy. Um, I zobaczymy, czy z takich kupnych kulek można zrobić coś więcej niż pizzę. Także będziemy kombinować. Ogólnie, jeżeli bym te kulki miał w pojemniku zbiorczym w tej kuwecie, czy bym sam je zrobił i trzymał w tej kuwecie, to do zrobienia z tego chleba bym miał jeden krok mniej. Bo ja najpierw te kulki muszę przełożyć właśnie do pojemnika zbiorczego i muszą tam jeszcze dojrzeć, doj- przedojrzeć, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć, bo one i tak już są um, przerośnięte, ale chodzi o to, że one są prosto z lodówki. W lodówce miałem troszkę za ciepło, dlatego tak one cały czas rosły. Um, I muszą po prostu w temperaturze pokojowej jeszcze trochę porosnąć, bo zależy mi na tym, żeby pojawiły się te pęcherze powietrza, tak to nazwijmy, bo tam są gazy. Um, ale zależy mi, żeby na tym się to pojawiło, na tym cieście. W takich pojemnikach to się nie pojawi, bo one już są, wypełniają całą powierzchnię, za chwilę same wieczko się otworzy. Także ja przekładam i za chwilę powiem Wam, co, co dalej. Kulki już w pojemniku zbiorczym przewinięte. Zrobiłem przewinięcie celowo, żeby mi było po prostu łatwiej je w tym przechowywać. Jak miałem je na dłoniach, one strasznie się kleiły i tak dalej, i tak dalej, więc postanowiłem je przewinąć. I teraz co? Przykrywam te kulki i zostawiam je na kilkanaście godzin. Od kilku do kilkunastu. Zobaczę po dziesięciu godzinach, jak one wyglądają. Będzie to dosyć rano i podejmę decyzję, czy jeszcze dwie czy trzy godziny potrzebują, żeby zrobić z tego chleb. Zależy mi na tym, tak jak mówiłem, żeby zaczęły się robić te pęcherze powietrza, gazów, pęcherze gazów. I jeżeli zaczną się one pojawiać, to wtedy zaczniemy robić z tego bochenki chleba.
Zobaczcie, mamy to. Kulki nie mają jeszcze takich charakterystycznych pęszyk, pęcherzyków, ale to jest kwestia tego, że je przewinąłem po prostu. Ale one już są gotowe, żeby je formować w kształt bochenka. I jak to będziemy robić? Z dwóch kulek będzie jeden bochenek chleba. Złączymy je w jedną całość. E, potem to je się uformuje i przełoży się do koszyczka, w którym będzie sobie to wyrastało. Więc ja przechodzę do łączenia tych kulek i zobaczycie cały ten proces na filmie. Bochenki są uformowane. Tak to wygląda. Tutaj jest zamknięcie, szew. Ten akurat będzie bardziej okrągły, bo idzie do okrągłej formy. Mam jedną taką, a drugą podłużną i ten będzie do podłużnej, tylko domknę. Z tym trochę miałem walki, bo było strasznie klejące, się nie chciało złączyć. Za dużo mąki spadło mi. Ok. Teraz przekładamy to do foremki. Szwem do góry, bo jak będziemy odwracać po wyjęciu, ważne jest to, żeby ten szew był potem finalnie na dole. Chociaż jak mm, zrobicie odwrotnie, też dużej tragedii nie będzie. Czasami mi się myli, zapominam o tym, więc też wychodzi. Ok. Koszyki posypujemy mąką. Musi być mąka. Jeden i drugi. Ten na razie na bok. I najpierw układamy ten okrągły. Z góry też sypię e, mąką, że jak przykryję ściereczką, e, ręcznikiem, żeby się nie przykleił. Ten sobie odkładam i robimy podłużny. Posypujemy. Jak widzicie, podłużny idealnie się zmieścił. Ok. Jeżeli nie macie takich koszyków, może być cokolwiek. Niektórzy robią to na durszlaku, tylko go wykładają właśnie ściereczką bawełnianą, jakąkolwiek mąką. Też tak wtedy można sobie to rozwiązać, ten problem.
Więc brak koszyczka nie jest przeszkodą. To przykrywamy ściereczką, ręcznikiem, czymkolwiek i odstawiamy do mm, kolejnego wyrastania na około dziesięć dwanaście godzin. E, jak będzie podwojona objętość, to wtedy zaczniemy to wypiekać. Mm, więc mam teraz dosyć wczesną godzinę, więc wieczorem będę miał świeży chleb, który sobie zjem rano. Więc idealnie. My się widzimy przy wypieku, a to teraz niech sobie odpoczywa, dorasta pod przykryciem, żeby nie było mu zimno. Bochenki wyrosły, co nam zostało? Wyłożycie na papier do pieczenia, naciąć i do piekarnika. Piekarnik mam już nagrzany, nagrzewał się w maksymalnej temperaturze, czyli dwieście pięćdziesiąt stopni z termoobiegiem. Na dno dałem, na dno dałem foremkę, żeby od razu po wrzuceniu pie-, chleba do pie-, piekarnika zaparować go. Blacha, na której to się wypie-, będzie wypiekało, też się nagrzewała, więc papier wyłożyłem sobie e, na blacie i jak wyłożę na nie bochenki, będę musiał dosyć szybko je przełożyć na rozgrzaną blachę. Więc zaczynamy od przełożenia i nacięcia naszych bochenków, żeby ładnie się nam wypiekły. Chleb już w piekarniku. Przełożenie było tak szybkie, że zapomniałem włączyć kamery. No ale okej. Okay. Będzie to się piekło w dwustu pięćdziesięciu stopniach z termoobiegiem przez dwanaście piętnaście minut. Po tym czasie otworzę delikatnie drzwiczki od piek-, drzwi od piekarnika, żeby para uciekła i obniżę temperaturę piekarnika do dwustu dziesięciu stopni i będzie się to ponownie piekło około dwunastu do piętnastu minut. Przy tym właśnie dopiekaniu w dwustu dziesięciu stopniach, tutaj po dwunastu do piętnastu minutach będzie trzeba zacząć obserwować, bo w zależności od piekarnika czasami trzeba wypiekać nawet dwadzieścia minut, więc ja tutaj po tych dwunastu piętnastu będę obserwował i podejmował decyzję, czy jeszcze potrzeba czasu. Więc tutaj już trzeba troszkę na oko sprawdzać, czy to jest właśnie ten moment. Słuchajcie, mamy to. Piękne bochenki chleba.
Są bardzo gorące, więc zostawię chwilę do ostu, żeby trochę przestygły i przekroimy, zobaczymy, jak wygląda w środku. Taka jedna mała uwaga. On nie wygląda na wysoki, tylko na bardziej płaski. Taki chciałem. E, taki chciałem. Mm, w razie czego taki chciałem. Ten wygląda na troszkę wyższy. Kwestia formy też ma na to wpływ. Natomiast jeżeli byście chcieli, żeby one były bardziej rosłe w tym piekarniku, to pierwsze piętnaście dwadzieścia minut lepiej zrobić bez termoobiegu. Dopiero to drugie wypiekanie już bez pary wodnej w środku. Włączyć termoobieg przy dwustu dziesięciu stopniach. Jeżeli od początku robicie na termoobiegu, e, przy wyższej temperaturze, to one po prostu, te ciasto szybciej robi się chrupkie, ale to hamuje wzrost. Więc to było celowe, jakby co. E, jeżeli chcecie wyższe, to wtedy w pierwsze piętnaście, dwanaście piętnaście minut bez termoobiegu. Mamy to. Ciekawe, jak wygląda po przekrojeniu. Ale zrobimy sobie ten. Czy ten też chrupnie? Też. Jeszcze jest bardzo gorąco, ale się nie mogę doczekać, więc kroimy. Tak wygląda po odkrojeniu. Pięknie wygląda w środku. Zobaczcie, jaki mięciutki. Idealny, jeszcze gorący. Ale wiem, że z masełkiem powinien wjechać. Mm, no ma jak to domowepieczywo. Idę po masełko. Jest masełko. To jest to. Świeży chleb, masło. Czego chcieć więcej? Moka potwierdza, bo żebrze. Tak, Moka? Trzymajcie się, cześć.